Awantura w Złotowskim Domu Kultury zbulwersowała Złotowian. Działacze prawicy są dumni ze swojej akcji. Passent zwyzywany. W studiu gościmy Piotra Tomasza, inicjatora całej akcji.
Dzień dobry Państwu.
Panie Piotrze, kilka szczegółów odnośnie tego wydarzenia.
Wbrew temu, co sugerują media lokalne, nie był to protest przeciwko dziennikarzowi, przeciwko felietoniście, był to protest przeciwko osobie, która w stanie wojennym, gdy komuniści mordowali ludzi, przypomnę, że zamordowali między innymi szesnastoletniego Emila Barchańskiego, gdy tysiące ludzi wsadzali do więzień, ten pan chwalił decyzję o wprowadzeniu stanu wojennego. Wreszcie, gdy niepokornych dziennikarzy wyrzucano z pracy, ten pan usprawiedliwiał tego rodzaju działalność reżimu komunistycznego, stając w jednym szeregu z Jerzym Urbanem, którego, przypomnę, Ryszard Bender nazwał Goebbelsem stanu wojennego. Wreszcie to pan, który figuruje w aktach I P N jako tajny współpracownik o pseudonimie John. I to był protest przeciwko temu panu, a także przeciwko temu, że Miejska Biblioteka Publiczna, która finansowana jest z budżetu miasta oraz budżetu powiatu, po raz kolejny zaprasza osobę o komunistycznym rodowodzie.
W prasie padają oskarżenia o niezadawanie konkretnych pytań gościowi, który został zaproszony przez Miejską Bibliotekę Publiczną, a o prowadzenie niczego innego jak zwykłej zadymy na sali.
Rzeczywiście tytuły prasowe typu passent zwyzywany czy postraszyli pasenta mogą sugerować, że doszło do jakiegoś rodzaju zadymy na sali. Natomiast sam, samo to spotkanie przebiegało spokojnie. Weszliśmy na salę, zaznaczyliśmy swoją obecność, za-, zaznaczyliśmy nasze niezadowolenie z powodu tego, że po raz kolejny zaprasza się resortowy autorytet, po czym opuściliśmy salę. Nie zadawaliśmy pytań z dwóch powodów. Po pierwsze, nerwowość pani Mróz. Udzieliła się z jednej z pań, która zaczęła szarpać nasz transparent. Po drugie, wezwano policję. Obawiając się prowokacji, opuściliśmy salę czym prędzej. I, i to wszystko.
Ale nie było zasłoniętych twarzy, nie było...
Nie było zasłoniętych twarzy, działaliśmy przy otwartej kurtynie. Zarzuca nam się jakieś czarne kurtki, zarzuca się inne tego typu rzeczy. Gdybyśmy działali anonimowo, nie byłbym dzisiaj tutaj w studio, czy osoby, dziennikarze z, z Gazety Panoramy czy z Aktualności nie dotarliby do innych uczestników tego, tego spotkania. Tak więc zarzut o anonimowość, o zadymę jest całkowicie chybiony. Tak samo jak zarzut pani Mróz, pani dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej. Ja przypomnę jedno ze spotkań. Skoro pani Mróz mówi, że mogliśmy przyjść i usiąść, to ja chciałbym pani Mróz przypomnieć spotkanie z panem Jarosławem Kuźniarem z T V N u. Podczas tego spotkania pan Andrzej Kisiel z Jastrowia odważył się zadać pytanie dotyczące Smoleńska. Ja przypomnę, jaka była nerwowa atmosfera po samym spotkaniu. Przypomnę artykuł w aktualnościach lokalnych, w, których, w którym pani Mróz mówiła o jakichś gorzkich wisienkach na, na smacznym torcie, co, co w sposób oczywisty świadczy o tym, jak mają wyglądać tego typu spotkania.
I przypomnę także, w jaki sposób został potraktowany później pan Andrzej Kisiel przez pana dziennikarza Kuźniara, ale to już jest osobny temat.
Czyli uważa pan, że nie powinny być organizowane takie spotkania tego typu osób za publiczne pieniądze?
Zdecydowanie nie. Miejska Biblioteka finansowana jest z budżetu miasta oraz budżetu powiatu. Tutaj jeszcze chciałbym się odnieść do, do wypowiedzi pani Sylwii Mróz, przepraszam, chciałbym się odnieść do wypowiedzi pana Poczajowca w gazecie, który porównał nasze spotkania organizowane przez środowiska prawicowe ze spotkaniem organizowanymi przez panią Sylwię Mróz. Nasze spotkania organizowane są z naszych pieniędzy, płacimy z naszych kieszeni za wszystko. Spotkania z osobami o lewicowych poglądach finansowane są z budżetu powiatu oraz budżetu miasta, dlatego że te instytucje samorządowe finansują Bibliotekę Miejską. I ja protestuję przeciwko temu i ten protest był skierowany między innymi przeciwko temu, ale także przeciwko temu, kogo się zaprasza. Bo uważam, że takich osób nie należy zapraszać w wolnej Polsce. Wśród protestujących był także działacz Solidarności. Dzisiaj zarabia siedemset złotych. I proszę mi powiedzieć, jak ten człowiek ma się czuć? Człowiek, który walczył o wolną Polskę, człowiek, któremu przetrącono życiorys, dlatego, że był w Solidarności i on idzie na spotkanie z człowiekiem, który w stanie wojennym chwalił jego wprowadzenie, usprawiedliwiał wyrzucanie z pracy innych ludzi. Jest coś nie takiego niemoralnego, nieetycznego w tym, że taka sytuacja się dzieje.
Panie Tomaszu, może tutaj w takim razie y, propozycja, jakie osoby powinny być zapraszane za takie y, pieniądze, które są tak naprawdę z podatków y, mieszkańców naszego miasta?
To znaczy myślę, że nie powinny być zapraszane osoby kontrowersyjne o kontrowersyjnych życiorysach. Natomiast y, czy to są osoby o takich poglądach, czy siakich, to jest już sprawa drugorzędna. Każdy ma prawo mieć własne poglądy, natomiast jeżeli to jest instytucja publiczna, jak biblioteka, powinien być pluralizm w zapraszaniu gości. Czyli jeżeli zapraszamy, powiedzmy, kogoś, kto, kto gdzieś tam na przykład opowiada się za jakąś ideologią i tak dalej, to powinna paść także kontrpropozycja, czyli na następne spotkanie powinien być ktoś zaproszony z zupełnie dokładnie, żeby, żeby, dokładnie, żeby, żeby mieszkańcy Złotowa i okolic, bo przypomnę, to jest biblioteka miejska, ale także powiatowa, żeby mieli właśnie to, to szeroko, szerokie spektrum wiedzy, prawda?
Tak, żebyśmy mogli przedstawić obydwie, obydwie strony.
A nie tylko jedna strona, jedna strona. Ja rozumiem, że rządzi w powiecie złotowskim oraz w mieście Złotowie koalicja lewicowa, ale nie oznacza to, że ta koalicja lewicowa ma wspierać tylko tego rodzaju ideologię. Mieszkają tutaj ludzie o różnych poglądach.
Czyli rozumiem, że nie miałby pan nic przeciwko, jeżeli byłyby y, zapraszane osoby o poglądach lewicowych, również prawicowych.
Nie miałbym nic przeciwko, jeżeli byłby pluralizm i jeżeli nie byłyby to kontrowersyjne osoby, bo ludzie, którzy mają, delikatnie powiem, spalone życiorysy, nie powinny mieć miejsca w przestrzeni publicznej.
Oczywiście.
Niech sobie żyją spokojnie, chodzą na ryby, bawią się z wnukami, natomiast nie powinny robić za autorytet.
Jak pisze redaktor Mariusz Leszczyński, Yy, określając pana terierem podgryzającym nogawki, chciałem jeszcze zapytać, czy przypadkiem się panu klawiatura nie zagrzała przy komputerze, atakując tutaj redaktora. <laughs>
Nigdy nie atakowałem redaktora Leszczyńskiego. Zazwyczaj z reguły pomijam milczeniem jego komentarze, natomiast dziś w wyjątkowy sposób odniosę się do słów, które zostały zawarte w jego felietonie, bo tam między innymi mówi o wybijaniu ścierą czy pasem patriotycznych poglądów. Uważam, że dziennikarzowi nie przystoi używanie tego typu określeń. Ja po trosze rozumiem zachowanie pana Leszczyńskiego. To, co powiedziałem wcześniej, biblioteka jest finansowana przez powiat oraz przez miasto, a jak wiadomo, pan Leszczyński, przynajmniej w okresie, kiedy ja byłem radnym, nieźle zarabiał na kooperacji z obydwu samorządami. Być może stąd wynika jakaś tam niechęć do mojej osoby, do moich inicjatyw, bo pan Leszczyński tam wspomina, że zna mnie tylko z, z akcji antykomunistycznych i tak dalej. Ja myślę, że pan Leszczyński pamięta mnie przede wszystkim z tego, że ujawniłem dane dotyczące właśnie wydatków samorządów i powiatowego, i miejskiego związane z interesami prowadzonymi przez przedsiębiorstwo pana, pana Leszczyńskiego.
Czyli jak na razie klawiatury się nie grzeją. Naszym gościem był Piotr Tomasz, przegląd prasy regionalnej. Dla Państwa mówił Łukasz Piosik. Dziękuję bardzo i zapraszam za tydzień.